A więc witam Was serdecznie w kolejnym materiale na kanale Wielkopolska Zagroda. Dzisiaj temat cielakowy i około tych spraw. Idę odkręcić uchwyty na wiaderka do pojenia z tej obory. Jak widzicie, trochę słomy jest tutaj. No, trochę słomy jest tutaj przywieziona, żeby opróżnić już tam strop na siano. No i jest skarmiana i tu no w sumie ścielone, zużywana, o, po prostu tutaj. To były do metalu tak na sztukę złapane. No. Ale tu już są niepotrzebne, bo tu raczej cielaków nie będzie. Prędzej planuję tu powycinać te patyki, żeby było miejsce takie na jakieś belki słomy wkulać, no to zawsze już strzyby weszły, gdyby tak skute były koryta, to już w ogóle. Nawet zagrodzić, tu coś większego wpuścić. Coś tam idzie zawsze pomyśleć. W zależności od tego, jak ten stan budynku i ilość zwierząt na gospodarstwie będzie się kształtowała w najbliższym czasie. I to wszystko zobaczymy. Trochę trawy pokosiłem na podwórku w ostatnim czasie. Resztę zostawiłem, to trzeba będzie herefordy przyprowadzić, żeby ją zjadły. No tutaj u cielaków, jak to u cielaków, przymykam. Tak i zostawiam, żeby się trochę wietrzyło. A co u cielaków? Widać, że jest więcej niż jeden. Dokupione zostały dwie jałóweczki. Jedna z tych tutaj czarno-białych i tu jedna taka. Miały być tu izolowane, a nawet gdzieś osobno, ale ostatecznie stało się tak, że są tutaj razem te, bo ta jest młodsza, wolniej pije i te są starsze w podobnym wieku, dlatego są tu razem. Nawet was zaskoczę, że to jest z mojej hodowli taka, ta sierść ma jeszcze nie ten, a tutaj ta kupna taka odpukać.
Jakby, no nie że zdrowsze, bo zdrowe to są wszystkie, ale no wiecie, o co chodzi. Taka błyszcząca. To jest dobry znak tylko i wyłącznie, zresztą cielaki jak biorę to od jednego zaufanego źródła. Musiałbym sobie przymocować tu jakąś deseczkę, jak jest tam. Chyba w tym miejscu. Tu jest ten słupek trochę zgnity, ale na jakiś czas pojenia jeszcze to starczy. No, tu mam takie dwie kantóweczki. Coś poszukam. Jak znajdę, to będziemy montować. Więc pozwoliłem sobie już taką deskę przyczepić. Z racji tego, że no to do tego no mogłem sobie wam też to pokazać, ale no nie pokazałem, no to trudno. Musi już tak być. Niektóre to mam te farmery z uszczelkami. Akurat jak takie były, to takie brałem, ale bez uszczelek to tam też do takich rzeczy, do tych podkładek w sumie no uszczelniających, to i bez tego jest też dobrze. W miarę, żeby to było równo. O, i sprawdzimy od razu. No, pasuje ideolo. Na zapas wziąłem też dwa takie krótsze. Tutaj jeszcze będzie miejsce od razu na trzecie wiaderko, gdyby i taka potrzeba była. Uchwyt się najwyżej dokupi, wiaderek jest. Też zawsze można dokupić, jeżeli byłaby większa jakaś grupa. Bo jeśli nic na razie się w planach nie zmieni, no to po prostu tu będą odchowane te cielaki na mleku. Myślę, że po 3 na kojec to jest do opanowania. No bo dwa, zobaczcie, są naprawdę komfortowo tu mają, że i nawet 4 bym tutaj na spokojnie odchowywał. Podług, no jak podzielić to na takie budki, no to dwie, w każdym po dwa, no to 4 cielaki teoretycznie mogą być. Też jeśli chodzi o ocenę, no to wydaje mi się, że cielaki mleczne bardziej, takie jałóweczki mleczne nie podrożały aż tak. Bynajmniej mi udało je się kupić wcale nie najgorzej. I też no Wiadomo, no to jest znajomy, od którego ciągle biorę, więc myślę, że też nie będzie na mnie nie wiadomo ile mi liczył, no nie? Ale ze stratą też bym ich nie kupił, bo przecież nikt tak cielaków by nie oddał. Dobra, ja jeszcze uszykuję sobie dla nich elektrolit. Może z wami nawet to zrobię. No idziemy szykować. Jeśli chodzi o elektrolit, no to mam już sprawdzony od Josery Vital Trunk. Miałem tam inny też, ale ten wydaje mi się najlepszy i też cenowo najbardziej przystępny. Karmię elektrolitem, no bo te cielaki są u nas dopiero parę dni i też z racji, że jest tak ciepło, to w dzień im podajemy trochę, gdzieś koło 1,5 litra na sztukę, około litra do półtora w tych pierwszym fazie po przyjeździe. No i też przy okazji piję ten nasz cielak, to nie zaszkodzi, tylko i dodatkowo może wzmocnić. Brudny zlew od mleka. Muszę też zaraz umyć. Wszystko jest fajne w tych wiaderkach, oprócz tej podziałki, która jest tak tylko pod światło widoczna. No, też się spodziewam jeszcze wycielenia na dniach. Praktycznie, no to zobaczymy, czy akurat jałóweczka w grupę się wstrzeli, czy jakiś byczek będzie. A z byczkiem zobaczymy wtedy, co to będzie. No, elektrolitek. Już czekają. Też dzięki tym uchwytom można tak naprawdę nalać, zostawić i tyle. W miarę porówno porozlewać. A tu jest starczy. To tutaj dolejemy tej. Uuu. Najedzony cielak? Nie chce?
Zobaczymy, czy będzie chciała pić, ale ostatnio też tak było, że musiała się najeść przed chwilą i nie chce pić. Podnieś się. Jak sobie sianka jeszcze poje dodatkowo, no to nie chcą pić potem. Może też trochę za wcześnie zrobiłem im, ale mówię, jak już jestem, no to się umiesza. Akurat jej to tam jeszcze jestem spokojny, skoro nie chce pić, bo jest starsza jej sianko, tutaj ta jest mniejsza trochę. No i ta nasza w sumie też z naszej hodowli. Planuję coś jeszcze dokupić, jak będzie. Na razie znajomy tylko dwie miały owieczki. Głównie byczki ludzie sprzedawają. Jedyny minus tutaj to bym musiał mieć jeszcze jakąś drugą deskę albo coś, żeby to się trzymało w poziomie. No ale tak muszę odpychać. No, będą jeszcze jakieś cielaki pewnie, ale to po weekendzie zobaczymy. Jak coś będzie, to będę miał telefon i się nabędzie taki towar. No, kolejnym tematem w tym materiale śrutowanie. Big bagi uszykowane, resztę zboża już czyścimy. I mamy takie oto składniki zakupione, przygotowane do mieszania. Stąd całe zboże zabieramy i również stąd znika całe zboże. I muszę ściany gdzieś na wysokość taką chociażby. Zobaczymy, jak tam dalej będzie kupię, ale minimum dotąd, a może i dotąd obmalować. Może tym do ocieplenia fundamentów. Znaczy no, taką smołą lub tą folią w płynie. Zobaczymy, jak to będzie wyjdzie. Folia w płynie jest szara, a tam to takie czarne, ale myślę, że spełniłoby swoją rolę, bo jest tutaj ta folia użyta, no a i tak gdzieś tą wilgoć trochę naciągło, mimo że kilku warstw, to może spróbujemy w tym roku. No, mówię, tak jak to jest ten murek, no to tak myślę, potąd gdzieś tak łapię tą wilgoć tu troszkę. No to na tą wysokość mniej więcej trzeba to zrobić. Ale dziwne, bo szła folia pod spód. Też to jest dość wysoko, no ale gdzieś jednak udało się zbożu naciągnąć tej wilgoci.
Więc ja czekam, bo gdzieś za 3 godziny dopiero przyjadą i będziemy działać.